Spawareczka czeka. Dobra, bierzemy się. Zaraz się tu wyspawa. Słuchajcie, musimy wydostać Drutkarta. Ja go nie odpalałem już tak długo, że nie wiem, czy zapali. Benzynę musiałem z lodówkowozu spuścić, żeby tutaj dolać. <laughs> Wężyki tutaj nie popróchniały? Nie. Dobra, naleję tutaj paliwa. Cicho bądź. Czy on miał siłę taką jakąś zrywną, czy słaby był? Dobrze. A gdzie tu bateria jest? Ej, jak ja to odpalałem? O Jezu, leje się tam ciurkiem benzyna. Dlaczego? Jeszcze nie zaczął jeździć, już kurde problemy. Wepchnij tu patyczek. <laughs> Nie, normalnie jakby był gaźnik pęknięty. Wszystko się psuje, tylko patrzcie, jak ja się popsuję. Akumulator to jakoś za tą szybą był chyba. A, dobra, tu widzę procedura. Kable na wierzchu tu jakieś są. Jest, załapało. Tylko jak ja to odpalałem? Zadrutował, nawet łapy nie można włożyć tam do środka. O Jezus. Wejdź tu. Andrzejku. Kurwa, wszystko działa. Ej, tu wszystko działa. Tylko czemu nie chcę zapalić? A, bo tu masz jeszcze pstryczek jakiś. Wydaje mi się, że ja tu zrobiłem takie zabezpieczenie, że jak nie pstryknę jakimś pstryczkiem, <laughs> to nie odpali. Coś mi się wydaje, że jakoś tu zrobiłem na odwrót. Coś zrobiłem na odwrót.
Czemu nie chcesz zapalić? Kurwa, tam to się rozłączyło. Ajajajajaj, no ajajaj. <laughs> Może teraz. Co tu się stało, że teraz nie chcę zapalić? Kable kunolisy nie pogryzły? Nie. Pstryczków jakiś kurwa namontowałem. Oj tam, oj tam. Majster robi procedurę wyciągnięcia drutkarta. <laughs> Zapnij pan tutaj. Przypiąłem tutaj do haka babaryczki. Zaraz go wyciągniemy stąd. O ile e, to mi pozwoli. Dobra. Bym musiał akumulator dwunastkę przynieść pewnie. I teraz o. Nie ty. Jadziemy. Kurwa. Nie zaczepiłem kołem o, o drzewo? Nie. Ale tu śmierdzi benzyną. Leje się chyba z tego gaźnika cały czas. No nie mam tego jak wyciągać. Chyba się tu krzaki połamią. Dawaj górą, człowieku. Zjedź na to. O kurwa. Rysujesz tutaj. A tu plastiki jakieś leżą.
<laughs> Kurwa, koła flaki. O Jezu, błotnik zrwiesz. Ach, dobra. Ty, radio kurwa działa. Na deszczu i głośniki działają nawet. Jest. Nawet żebym tam nie narozrabiał za dużo. To już możemy odłączyć. Po to wyciągłem Drutkarta, żeby podjechać, jak wjadę lodówką do wody, żeby w razie czego tym wyciągnąć lodówkę. A i w razie jak lodówka pójdzie na dno, to my sobie wyciągniemy tym. Ohoho, działa! Radio działa, wszystko działa. Człowiek, ja myślałem, że się popsuje. <laughs> To działa. I kogut działa, człowieku, wszystko działa. Tylko nie pali. Trąbiczek działa. Halogeny działają. Obydwa, obydwa. Tylko nie chcę zapalić. Tylko dlaczego? Ej, nie zapali, coś się spierdzieliło. Patrz, jak to się cały czas paliwo leje. Tu pod gaźnikiem jest taki przelew i yy, pamiętam, że już od samego początku, jak kupiłem ten silnik, to potrafiło się z tego lać, ale jak zapalił, to już się coś odblokowywało i przestawało się to lać i normalnie chodziło, nie? Tak jakby nieraz coś tam się zacinało i cholera wie. Wyciągnięty, wyciągnięty. Trzeba będzie się przejechać tym, dawno nie jeździłem tym. Ciekawe, jak to chodzi. Ja tu widziałem, że ledy jakieś świeciły od spodu też. Wiszą. <laughs> L E D. Podklejały się. A, po tych krzakach ciągło mi poobrywało. To są koguty. A, tu są ledy. A ledy plus, plus ten kogut to jest. Świecą elegancko. No dobra, no co? Zdeformowało się koło.
Kurde, tutaj tak stanąłeś, też nie masz jak teraz przejechać. Jedź tam, kurde. Co nie przejdzie? Przejdzie. No i co, drutkartem będę musiał chyba wjechać do garażu. Kurde, niepotrzebnie samochodem dojechałem. Zmieści się tutaj. <laughs> Kurwa, pojazdów człowieku. Co jest grane? Jest. Zamknie się, zamknie. Bardzo dobrze. Trzeba było odkręcić świecę. Cały gaźnik zalany benzyną. Odkręciłem gaźnik od Drutkarta, a tam o... Co to za błoto je? Ej, nie wiem, czy się zaciął pływak przez te błoto, czy jak? A może ten pływak dziurawy? W każdym bądź razie powinno domykać dopływ paliwa, a tak jakby nie domykało. Co to kurwa jest? <laughs> Teraz wdyszę się w pierdaczy. Aj. <laughs> Teraz nie wiem, czy pływak się po prostu przylepił do tego yy, i cały czas był otwarty. Bo mogło tak być, bo pływak jest brudny w tym. Patrzcie, umorusany jest w tym, tak jakby przykleił się i cały czas pompował benzynę. Albo mi się wydaje. Trochę to wyskrobałem. Mam nadzieję, że to przez to nie chciał odpalić, że cały czas go zalewało, czy jak? Dobra, sprawdzę, czy pływak zatyka dopływ paliwa. Tak, on się musiał przykleić. I dlatego nie odcinał paliwa, bo teraz działa. Przykleił się po prostu do dna. Którą to stronę było? No tam. Tu chyba tak było. Ale dlaczego w ogóle nie załapywał, żeby zapalić, to nie wiem.
Ej, tak się zastanawiam, bo tu jest przelew, nie? Jak odkręciłem gaźnik, to z tego mi się lało. I tu przelewem, nie? Czy tego przelewu nie połączyć z tym? <laughs> Bypass taki <laughs> majster by założył i może by było dobrze. Dobra, teoretycznie tu powinno to kurde funkcjonować. Chyba że tym syfem gdzieś się zapchało coś i nie podaje paliwa. Jeszcze tak może być. No niepotrzebnie skręciłem, mogłem tu jeszcze zajrzeć do tego. Do tych dysz. Dobra, jeszcze spróbuję kompresorem przedmuchać te dysze tam. Ech, ta jest zatkana. Dobra, już wiem, czemu nie chciał zapalić. Ta dysza jest zatkana. Ona jest tutaj od iglicy. W ogóle nie można dmuchnąć w nią. Ech, dobra, muszę to rozkręcić. Ciekawe, czy to jest zapchane, czy tam dalej jest zapchane? Nie, dysza jest zapchana. Także ta dysza jest zapchana. To teraz jak ją przepchać? Spróbuję pistoletem, a żeby mi nie wystrzeliło z paluchów jej. Całkiem zapchana. Majster, <laughs> weźmie włoska takiego z, z tego. O, jest, przeszło. Tylko ciekawe, czy raz... No, teraz to idzie. Ciekawe, czy teraz nie będzie zawężona ta dziurka tym, tym siuwaksem, co tu był w gaźniku. Że wiecie, może słabiej teraz y, będzie chodził. Wepchnij dwa włosy. A kurde, w palucha se wbiłem. Dobra, chyba się przepchało. Dobra, wydaje mi się, że teraz powinien już palić. Może tak jeszcze to. Nie takie gaźniki żeśmy z Andrzejem regenerowały. To nie wiem, czy też nie sprawdzić. Kurwa, to jest zapchana. No, to samo. Tak samo jest ta zapchana. A ona ma tu z boku jakieś kurde otwory.
I dupa. Tego to już chyba nie dasz rady naprawić. Za krótki ten jest. Drucik. Weź wyrwij jednego druta. O, jest. Teraz takim długim to może to mi się uda przepchać. Gdzie to tam jest? Czemu nie chcę głębiej wejść? O, jest! Coś przebiłem. <laughs> Mam nadzieję, że to dobrze zrobiłem, że przebiłem. O, teraz działa. Kurwa, wszystko się pozatykało. Tylko czy to tam dalej też się nie pozatykało coś? Skręć pan. Będzie można przetestować. Zalałem benzynę, napompowałem kółeczka. Już się nie leje z gaźnika nic. Ewidentnie tam to było zaklejone. Sprawdźmy, czy zapali teraz. Majster, procedura odpalania. <laughs> Grbo, trzyma, trzyma. O. Teraz gdzie chodzić. Pokaż pan. O. Kiczot. Co jest? <laughs> Czemu to tak wszystko jest uparte takie? Szlak mnie trafi zaraz. Kratna wstawiał, teraz nie ma kurwa przechodzić. Tutaj dobrze, tutaj dobrze. U. Yeah! Coś w gaźnik strzela.
Ej, dobrze jest, maszyna chodzi. Myśmy zrobiły. <laughs> Dobra, muszę ten przewodzik. Yy, gdzie on jest? Muszę ten przewodzik tutaj zacisnąć, bo on wypada, tak lekko lata i iskra tam skacze. Dobra, teraz będzie można lodówką wjechać do wody, a w razie czego drutkartem yy, wyciągnąć. No tak. No, a ten akumulator by się przydał tu gdzieś przyczepić. <laughs> Elegancko można było wyciągarką funkcjonować. Pa, pa, pa! Można normalnie gumy palić na tym silniku. Tam będzie pewnie trochę słabiej, bo większe koła są, ale tam jest zębatka większa na ośce, więc yy, lodówkowóz też tak powinien gumeczki przypalać. Kupuję taki silnik, pierdzielę się z tymi gównianymi tymi. I wsteczny będzie i wszystko. Trzeba dzisiaj przejechać nim, dawno nie jeździłem. Ale szyba <laughs> jaka opieprzowa. Ej, ale to, że stało tam tyle czasu, mokło i wszystko działa. Głośniki, normalnie jakby tam woda w ogóle nie, nie podchodziła. Radio działa, wszystkie oświetlenia działają. Kurwa, tylko ten gaźnik się zapchał. Kolekcja tu, tam, kurwa, graty. A gdzie motorynka je moja? Jeszcze dojdzie parę pojazdów. <laughs> Także jeszcze coś tam zbudujemy. Lodówką tra-, tra-, trzeba popływać. Odłącz panu się, kurwa, warsztat spali. Ej, bawarki pod chmurką, a takie, <laughs> takie gruzy w garażu stoją. Ale żem odjebał.
Kurwa, chciałem bączka zrobić. Masakra.